Siemanko, z tej strony Rozproszny. Dzisiaj robimy konkurs do wygrania konto Sura WP 94 level, nagroda jest jedna, Sura z EQ.
Bardzo mnie irytują nierówności chodnika, które znienacka narażają mnie na upadek.
Tutaj wam na szybkości pokażę. Wydaje mi się, że konto jest dobrze rozwinięte, biolog jest chyba skończony.
Chodź tu, kurwo jedna!
Nie, zostały do oddania notatki, ponieważ gra ta im się znudziła, są tutaj dobre skróty. EQ do PvP jakieś jest, jakaś truta średnia 53, Pet w shopu, 55 level Leonard, jakieś tam perełki, jeszcze jakoś ewentualnie coś dołożę, także nagroda jest jedna. Jeżeli chcecie brać udział w losowaniu, to subskrybujcie mój kanał oraz dajcie łapki i komentarze w kolejności od najmniejszej do największej, no jeśli 1, 2, 3, 4, 5, 6. No to jeżeli komentarzy trochę będzie, no to tak przewiduję, że do tygodnia będzie rozstrzygnięcie konkursu. No to tyle, pozdrawiam. Rozpro.